Witam Was wariaty bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ceku Auto. Kolejny odcinek z Age of Civilization. Jest z nami wariat Lee.
I dzień dobry i będziemy grać w grę. A, a to...
A w jaką?
Tomb Raider!
Uuu! Nie, tak naprawdę Age of Civilization.
Uhu.
E, dobra.
No, elo. Ogólnie w planach mamy... Ja mam w swoich planach zaatakować Rumunię lub y, Bośnię i Hercegowinę, a nasz kochany Cekast ma się wybronić przed Łotwą. Dlaczego?
No, dlatego, że mnie w poprzednim odcinku zaatakowali niespodziewanie. <laughs> Więc muszę się wybronić.
No.
Dobra.
No.
<clears throat>
No, no z takim większym koksem po prostu już grajmy, grajmy, grajmy. Nie ma co czekać.
Dobra.
No dobra, no to ja wszystko w sumie zrobię.
Nie, no tutaj... Aha, czyli Rumunia, czyli Rumunia. No to sobie tak obstaw te granice. Znaczy tam nie powinieneś mieć problemu raczej. E, Okej. Jak wygląda sytuacja tutaj w przypadku e, mojego Królestwa Polskiego? Okej, spróbuję się przed nimi wybronić. Myślę, że to nie będzie wielkiego problemu. E, Okej, tutaj tak. Tu oczywiście dokonam szybkiej rekrutacji na niektórych prowincjach. E, dobra. O dziwo, mogę nawet dużo zrekrutować tych jednostek. Dokonam rekrutacji kolejnej. To też jest kwestia tego, że muszę dokonywać co chwila tej asymilacji, żeby jednak to nie było problemu. Tutaj ok. Czy ja mogę dokonać asymilacji, czy nie mam już punktów ruchu? No mogę. Dobra. Okej. Elegancko. Dobra. Dobra, pięknie. Także no pięknie tam yy, z tą Łotwą mi idzie. No zobaczymy, jak tutaj u ciebie się to wszystko yy, uda zrobić. Pamiętaj, po prawej stronie masz jeszcze tutaj widzę prowincję, którą obstaw.
Spokojnie, spo, spokojnie, spokojnie.
Ja myślę, że to nawet starczyłoby. To, co tutaj masz, to by starczyło spokojnie na wygranie wojny, wiesz, tam myślę, że na tą Rumunię nie musisz się tu specjalnie jakoś tam spinać.
Ru- Rumunię raz, dwa pokonam. Rumunia to już nie jest przeciwnik godny mej klasy, hihi.
Tak, tak, dokładnie.
Teraz dzięki aneksji tej, tej Austrii to naprawdę dużo zyskałem. Moja gospodarka podwójnie zwiększona.
Wzrosła, wzrosła bardzo.
Wzro wzrosła, wzrosła.
Wzrosła.
Tak, dokładnie tak.
<clears throat> Dobra, elegancko.
O, o.
O, tam mieli trochę tych jednostek, no ale to... to... Ja myślę, że ja bym, ja bym, ja bym na twoim miejscu już tutaj rozpoczynał wojnę. Naprawdę, na te, te raptem cztery prowincje, no to tutaj już bądźmy poważni, nie? To jest z palcem yy, w nosie? Hmm. Dobra.
Palcem między oczami, hehe.
<laughs> Palec między oczy. Palec w oczy. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dobra. No i próbuj. Próbuj tam swoich sił. Dokonam rekrutacji.
No i ogólnie uważam, że po tej wojnie, co, mia co miałem wcześniej, to naprawdę teraz Austro-Węgry się powiększyły.
I to... No naprawdę ci dobrze idzie.
No.
Pięknie.
Zaczynam do Polski się dorównywać, jeśli chodzi o gospodarkę.
Mhm. No coraz bliżej, coraz bliżej.
Jakbym jeszcze...
Jak, nie no, jakbyś jeszcze, jakbyś na przykład jeszcze stworzył kimś kolejny, nie wiem, no bo jakbyś stworzył kimś Unię, no jest Austro-Węgry, ale byś jeszcze kogoś dołączył.
Jakbym całe Bałkany... Włochy.
No przykładowo, no to jest taki przykład. No.
Austro-Węgry, Włochy?
Ja dziękuję.
Ale dobrze się bronią.
Kurwa. Ale kurwa, ale mnie zaskoczyli, no. Ja dziękuję.
I są silni.
Dobra. Uuu, zaskoczyli cię. A to myślę, że...
Dlatego nie chciałem się śpieszyć.
Nie, no ale mam nadzieję, że... Nie, to jest chwilowe, to jest chwilowe, no bo oni naprawdę tam nic nie mają, spokojnie. To jest chwilowe, wiesz. Oni mieli właściwie tam kilka, kilka jednostek tylko na jednej prowincji, więc tam wiesz, to, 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 to jest dosłownie chwila i zaraz będzie po wszystkim.
No tak, jeszcze, jeszcze moje armie tutaj dochodzą.
Elegancko. Eee, dobrze. Okej. Dokonam rekrutacji. Ojeju, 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 ojeju. Jak ja to, jak mam to zrobić, żeby to było sprawnie, pięknie i elegancko? Mm. Cholera. Nie tak to miało wyglądać. Dobra, niech idą tutaj. O, tu, okej, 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 dobra. No, no tutaj, no to to jest to, co o czym mówiłem. Oni się teraz będą bawić, nie? Mm. Dobra, elegancko, elegancko, pięknie.
No ale to tam też nie jest jakoś mega ciekawie. Tam się bawią troszeczkę taką partyzantkę znowu u ciebie.
No to, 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 to jak w Age of Civilization, no. Pięć jednostek, ale będą przejmować, przejmować do, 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 aż, aż ktoś ich nie dorwie, nie? Będą przejmować te prowincje, tak, aj.
Dobra. Co jest?
Nie możesz.
A, bo ja nie, a, bo nie mam punktu ruchów.
Nie masz już punktów ruchu. Aj, widzisz.
Dobra, to. A dobra, dlatego.
Dobra. Tutaj dokonam rekrutacji. Tutaj też dokonam rekrutacji. Tutaj też dokonam rekrutacji.
Ogólnie, drodzy widzowie, też nie chcę, nie chcę was zasmucać, ale ta seria też już powoli zmierza ku końcowi, mimo wszystko.
Dokładnie. Oczywiście, o, oczywiście jeszcze odcinki się z tej serii pojawią, ale no nie ukrywamy, że tutaj e, mm, pomalutku, pomalutku ta seria idzie ku końcowi. E, tutaj też przypominam, że to przede wszystkim ta seria i poprzednie odcinki instruktażowe, no to była przede wszystkim w naszym wykonaniu też taka prezentacja tego trybu multiplayer, który rzeczywiście daje taką możliwość grania razem, nie wiem, z kolegami, z koleżankami i tak dalej. Także to, to było najważniejsze tutaj w naszym wykonaniu. Nie wiem, jak ty uważasz, ale chyba o to właściwie, właściwie o to chodziło, tak?
Też tak samo.
Więc no...
Dobra.
Dobra.
Wow, dobra.
Okej, elegancko, elegancko, pięknie.
W każdym bądź razie liczę, że tą wojnę dość szybko skończę. Chociaż, chociaż nie ukrywam, że lepiej było wtedy, by jakbym wtedy poczekał ze wszystkimi armiami, wtedy rzucił się.
Mhm.
To byłoby o wiele szybciej.
No tak, no ale to wiesz, to, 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 to jest takie, takie złudne, nie? Każdy sobie myśli, a co oni mi mogą zrobić, nie? A później się okazuje, że tam mogą cię zaskoczyć, nie?
Znaczy, no, bot, boty, bo u botach jest coś takiego złego, że po prostu biorą pewnie w cholerę pożyczek i wtedy rekrutują masowo.
Wie... Tak, a, a no też tak może być, wiesz co? Też rzeczywiście tak może być, że bot weźmie jakąś pożyczkę, no to no, rzeczywiście, no.
Może się zapożyczyć, tylko dlatego, żeby nas po prostu wkurzyć.
Tak, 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 dokładnie właśnie. To jest to, to, to jest to, co tu mówisz, no. Tak jak mówisz.
Mm.
Uuu. Uuu. Uhuhu. Szok i niedowierzanie. Co oni tu robią? Dobra, pięknie.
Hu, hu, hu. No nie. Szału nie ma, ale jakoś idzie.
Dobra, pięknie.
Hmm. O!
O, cztery tysiące widzę tam, żeś zrekrutował. No, no, wariacie.
No. Znaczy plusem mojego kraju, że wszystko mam blisko.
Tutaj na Rygę. Myślę, że to już starczy, no przecież dokonam jeszcze rekrutacji jakiejś lekkiej. No.
No, szczerze mówiąc, obaj tak troszeczkę toczymy te wojny wyczerpające trochę teraz.
Znaczy, no wiesz, no to, to takie... Takie trochę, no, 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 no nie, no wiesz, no też może taktycznie do tego źle podchodzimy. No może jakbym po prostu poczekał, może my chcemy za szybko po prostu te wojny wygrywać i jakoś tak to, to wygląda.
<laughs>
Dobra.
Następnym razem będę posłuchał siebie i po prostu poczekam aż całe siły.
Tak, dokładnie. O, to już, już bliziutko, już bliziutko, zaraz koniec. Zaraz koniec tej wojny. A, jeszcze na górze nie zapominaj, że masz prowincję. E, właśnie też tą rumuńską tutaj, musisz się nią zająć.
No jakby co, to coś takiego zrobię. Tam są mało ruchów, okej.
Dobra. Pięknie, pięknie, wchodzimy tutaj raz, raz. Tutaj jeszcze rekrutacja. Tutaj raz. E, jeszcze dokonam asymilacji. Pyk, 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 pyk. No i to by było tyle. No! Elegancko, elegancko. Teraz będzie koniec wojny e, z Łotwą. cztery tysiące wjeżdża, to już tam nie mają szans. Się nie ma czego obawiać, moim zdaniem.
Hmm, no dobra.
Na Belgrad sto sześćdziesiąt cztery? No zobacz, może, no, no może, może wystarczy. No.
A co mi szkodzi?
Okej, jak tu wygląda sytuacja? Ym, Ryga. No kurde, jak to nie będzie starczyć, to się, to będę zaskoczony, to będę zaskoczony.
Mi się, mi się wydaje, że troszeczkę ci będzie brakowało. Bardzo dużo, bardzo dużo sił straciłeś też na tej wojnie.
Mówisz? No, spokojnie.
Dobra.
No, tak jak myślałem. No, są przygwożeni Rumuńcy, tak naprawdę tylko są na moich terenach okupowane. Więc oni już nic nie mogą zrekrutować. To jest najważniejsze.
Czekaj, czekaj.
To jest na, najważniejsze.
Tutaj tyle. Tutaj damy coś takiego. Tutaj damy... Hmm. sto osiemdziesiąt. O, tu dam czterysta. A tutaj muszę znowu... Jezu. Jak ja się nie lubię z nimi tutaj bawić w takie coś. I tutaj też. No i myślę, że to już będzie koniec. Albo i nie. <laughs> Nie, no po prostu <laughs> oni mnie rozbrajają. No te wojny w tej grze to jest po prostu czasami, no...
Spokojnie, to już końcówka wojny.
Dobra. Tutaj dokonam rekrutacji. Dobra. To już końcóweczka. Ty masz końcówkę, ja mam końcówkę elegancko. Ryga, pięknie. No i to właściwie by było po wszystkim. Zaraz tam ostatnie dwie prowincje. Koniec. Koniec wojny będzie. No tutaj... O, tak...
O, o! O kurde.
O kurwa! O kurwa!
Masz wojnę z Niemcami. Masz wojnę z Niemcami.
O kurwa, dobra. To, to może być ciekawa... To, ta seria może się ciekawie potoczyć. Okej, oczywiście ja muszę się... Dyplomacja. E, rozmowy pokojowe. E, tego się nie spodziewałem. Tutaj od razu szybciutko na granicy sobie dorekrutuję jakieś tam wojska. Ale nie tak to miało generalnie wyglądać. Rekrutuj, tysiąc pięćset. Na razie tak mało, po prostu czysto kontrolnie. Stąd przeniosę tutaj powiedzmy z dwa tysiące osiemset. Ja dziękuję. No nic, no trudno, no trudno, jak będzie trzeba, to się <laughs> będę bronił przed Niemcami.
No już koniec wojny.
Dobra.
Dobra. No przejmują mi te tereny, kurwa. No nie tak miało być. Dobra, ja po prostu inaczej ich później w następnym odcinku potraktuję, nie? Inaczej ich w tym następnym odcinku potraktuję.
A ja... Mhm. Dokładnie tak.
Dobra. No to ty już masz właściwie ogarnięte, dlatego że dlatego, że te tereny tereny, tereny, jak to się mówi, e, rumuńskie już przejąłeś, więc właściwie tutaj jest wszystko ogarnięte pięknie. Bo ty chyba też musisz się chyba teraz bronić przed Niemcami, ja to nie wiem, jak to jest. Ty jako sojusznik.
Nie, tylko... Nie, tylko, tylko mnie, o, tylko ciebie zaatakował. To ja nie musiałem przyjąć jeszcze.
Okej, tutaj oczywiście przejmuję już na własność. Tutaj dokonam rekrutacji. Po prostu takiej konkretnej rekrutacji. Kasę jakąś tam mam. No okej. Pokieruję te wojska tutaj. Chociaż w Berlinie to mogą troszeczkę tego mieć, ale mimo wszystko. Nie mam punktów ruchu. No, nie wiem, czy mi to coś da, ale przeniosę. Właśnie też, też zrobiłem błąd, dlatego że ja tutaj się na spokojnie zajmowałem tą wojną z Łotwą, a nie podpisałem paktu o nieagresję z Niemcami. No i to, to, to jakoś też chyba zawa- zaważyło w ogóle na, na takiej, a nie innej, na takim scenariuszu, no ale to już... Dobra. I teraz jeszcze szybko dyplomacja, pakt o nieagresję, pyk. Rosja, pakt o nieagresję, pyk. Tutaj właściwie Bułgaria, pakt o nieagresję, okej, rewelacja. Z kim ja tam jeszcze graniczę? Tutaj pakt o nieagresję zrobione, ogarnięte. No i teraz Niemcy, no Niemcy, rozmowy pokojowe, ale tereny mi oddajcie. Nie mogę. <laughs> Nie mogę zabrać tych terenów dla siebie. Tak, okej, trudno. No i trzeba się bronić. Raz, dwa. O, o, proszę, Berlin przejął, wow. No, o, dobra, okej, ja bym mógł im tam oddać jakąś, jakiś teren polski ewentualnie, ale Berlin jest mój. <laughs> Dobra, no to co, no to podsumuj, jak to wygląda generalnie u ciebie, Lee, bo tutaj widzę, że już te... te...
No, no, no ogólnie ja podbiłem sobie Rumunię dzisiaj. No to tak naprawdę to tyle. Cekast walczył z Łotwą, co w końcu pokonał, ale zaatakowali ich Niemcy. Co się, da, co się dalej potoczy, zobaczycie w kolejnym już odcinku, bo ten odcinek jest wystarczająco długi.
Także tak to wariaty generalnie wygląda. Podsumowanie w dzisiejszym wykonaniu Lee. No i generalnie to jest wszystko z naszej strony. Słuchajcie, generalnie nie zapomnijcie o łapkach w górę, nie zapomnijcie o komentarzach jakichś ciekawych. Oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału, najlepiej z dzwonkiem. No i właściwie... A, jeszcze nie zapomnijcie o, o tym, że w opisie jest link do Discorda, do którego bardzo, bardzo gorąco zapraszam, gdzie razem będziemy mogli prowadzić dyskusję na temat Age'a oraz innych ciekawych gier, a także innych ciekawych tematów. Także trzymajcie się, hej hej!
Hej.